Święta Rita mówi: przyjmij moje błogosławieństwo i ochronę, szukaj wiary w Chrystusie, będę Twoją orędowniczką. Dzień dobry, niech Bóg Cię błogosławi, niech Bóg Cię strzeże, niech Pan Cię chroni. Kto zaczyna dzień modlitwą, skończy dzień dziękując. Moja modlitwa za Ciebie dziś jest taka, abyś otrzymał błogosławieństwo i ochronę od Boga. Święta Rita z Kaści, święta od spraw niemożliwych, mówi do Ciebie: przyjmij moje błogosławieństwo i ochronę, szukaj wiary w Chrystusie, będę Twoją orędowniczką. Wiara jest naszym największym skarbem. To dzięki niej znajdujemy siłę, by stawiać czoła trudnościom życia. Kiedy szukamy Boga z otwartym sercem, otrzymujemy nie tylko boską ochronę, ale również pokój, który tylko On może nam dać. Niech ta modlitwa dotknie Twojego serca i przyniesie błogosławioną obecność świętej Rity i naszego Pana Jezusa Chrystusa do Twojego życia. Dziś pomódlmy się razem, prosząc Boga o Jego błogosławieństwo i ochronę. Słowo Boże uczy nas, że niech Cię Pan błogosławi i strzeże, niech Pan rozpromieni oblicze swoje nad Tobą i niech Cię obdarzy łaską, niech Pan zwróci ku Tobie oblicze swoje i niech Ci da pokój. Psalm 6:24, 26. Przyjmij to i wierz w to. Chcę, abyś napisał poniżej: wierzę w błogosławieństwo i ochronę Boga. Biblia mówi o historii Daniela w jaskini lwów. Wspominałem już o nim kilka razy. Daniel został wrzucony do jaskini lwów, ponieważ był wierny Bogu, ale Pan posłał anioła, który zamknął usta lwom, chroniąc Daniela przed wszelkim złem. Ta historia pokazuje nam, że Bóg jest wierny, aby nas chronić i błogosławić, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Wierzę, że my również otrzymujemy to błogosławieństwo i ochronę od Boga. Ty, który wchodzisz tutaj po raz pierwszy, niech nasz Pan Jezus Cię błogosławi, strzeże i chroni. Witaj, witajcie. I tutaj nie mówię o religii czy nazwach kościołów. Tutaj mówię o Bogu, o Słowie Bożym. Ojcze, w imię Pana Jezusa, proszę Cię za wszystkich synów i córki, za nasze życie, za wszystkich, którzy są teraz tutaj, modląc się ze mną i otrzymując tę modlitwę. Święta Rito z Kasi, potężna orędowniczko, prosimy o Twoją obecność i orędownictwo w tym momencie. Moja modlitwa teraz jest taka, aby wszyscy otrzymali Twoje błogosławieństwo i ochronę z orędownictwem świętej Rity. Dotknij, Panie, od czubka naszej głowy aż po podeszwy naszych stóp.
Niech Twoja potężna ręka nas przykryje i strzeże przed wszelkim złem, a święta Rita niech nas towarzyszy i chroni. Panie, szukamy Twojej twarzy, ufamy Twojej mocy i miłosierdziu i prosimy, aby święta Rita była naszą przewodniczką. Błogosław nasze domy, nasze rodziny, nasze prace i wszystkie nasze drogi. Niech czujemy Twoją obecność w każdym kroku, który podejmujemy, umocnieni w wierze i zaufaniu do Ciebie z orędownictwem świętej Rity. Święta Rito z Casci, módl się za nami i za naszymi potrzebami. Błogosław zdrowie każdego z nas, niech uzdrowienie i ochrona będą nad nami wszystkimi przez Twoje orędownictwo. Proszę również, Ojcze, abyś nas prowadził i chronił przed wszelkimi pułapkami i niebezpieczeństwami tego świata z pomocą świętej Rity. Panie, oddajemy nasze życie w Twoje ręce, wierząc, że Twoje błogosławieństwa i Twoja ochrona z orędownictwem świętej Rity są nad nami. Święta Rito, módl się za nasze rodziny, abyśmy żyli w harmonii, pokoju i miłości, zawsze prowadzeni przez światło Boga. Święta Rito, orędowniczko spraw niemożliwych, prosimy Cię, abyś nadal nas błogosławiła i chroniła. Niech Twoje wstawiennictwo przyniesie nam łaskę, abyśmy zawsze byli wierni Bogu, nawet w najtrudniejszych momentach. Święta Rito, niech Twoje błogosławieństwa nas otaczają i dają nam odwagę do stawiania czoła wyzwaniom z wiarą i nadzieją. Prosimy, abyś wstawiała się za nami, abyśmy byli uwolnieni od wszelkiego zła i mogli iść pewnie w wierze w Chrystusa. Święta Rito, bądź zawsze z nami, prowadząc nasze kroki i chroniąc nas pod swoim świętym płaszczem. Amen. Mam tu przed sobą otwarty Psalm 91, który mówi: Kto przebywa w ukryciu Najwyższego, w cieniu Wszechmocnego spocznie. Powiem o Panu. On jest moją ucieczką i twierdzą moją, moim Bogiem, któremu ufam. Wiesz, co to oznacza? To znaczy, że kiedy ufamy Bogu i szukamy Jego obecności, jesteśmy bezpieczni pod Jego ochroną i opieką. Deklaruję zwycięstwo w Twoim życiu. Niech błogosławieństwo i ochrona Boża będą nad Tobą. Ojcze, poświęć tę wodę swoją mocą, swoim namaszczeniem, swoim duchem. Kiedy ją wypijemy, niech dotknie nas błogosławieństwo Pana. Niech zdrowie i łaska uzdrowienia, Panie. Niech zdrowie będzie od szczytu naszych głów po podeszwy naszych stóp, w imię Pana Jezusa.
Użyj swoich dzieci, aby ta modlitwa dotarła do wielu domów, rodzin i osób potrzebujących błogosławieństwa i ochrony. Niech ta modlitwa dotrze do wielu osób, które potrzebują Twojego błogosławieństwa. Zdrowaś Królowo, Matko Miłosierdzia, życie, słodyczy i nadziejo nasza, zdrowaś. Do Ciebie wołamy, wygnani synowie Ewy. Do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc w tej dolinie łez. Przeto, orędowniczko nasza, one miłosierne oczy swoje na nas zwróć. A Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twego, po tym wygnaniu nam okaż. O łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Amen. Wszechmogący Boże, chwalimy Cię za Twoją dobroć i miłosierdzie. Prosimy, aby Twoje światło oświecało naszą drogę i aby Twoja ręka prowadziła nas w każdym kroku. Niech Twoja obecność będzie odczuwalna w naszym życiu, przynosząc pokój, radość i nadzieję. Pomóż nam w pełni ufać Tobie i zależeć od Twojej woli. Błogosław nas zdrowiem, ochroną i pomyślnością. W imię Jezusa dziękujemy Ci i błogosławimy Cię. Amen. Ty, który wszedłeś tutaj na moment modlitwy, jesteś tu po raz pierwszy, niech Bóg Cię błogosławi. Witamy Cię serdecznie. Jeśli chcesz, aby Twoje imię było zapisane i prezentowane Bogu w każdej kolejnej modlitwie, kliknij poniżej w słowo subskrybuj i podziel się tą modlitwą z całą swoją rodziną, wszystkimi swoimi krewnymi, wszystkimi, którym życzysz błogosławieństwa i ochrony. Nasze kolejne spotkanie odbędzie się tutaj o 5 i 7 rano. Czy już powiedziałem Ci dzisiaj, że Cię kocham? Kocham Cię, droga owieczko. Niech Bóg Cię błogosławi.